Cześć, witam Was bardzo serdecznie, jestem Banach i witam Was na moim kanale po kolejnej przerwie. Jak widać, przerwy na tym kanale to jest norma, czyli widać, że nie robię tego dla hajsu, tylko wtedy, kiedy naprawdę mi się chce, a teraz mi się znowu chce nagrywać filmy, także witam na kolejnym odcinku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to jest pierwszy film. I co, dzisiaj zmierzymy się z tematyką dziesięciu naprawdę bardzo fajnych gier, które są darmowe i pójdą na naprawdę słabych komputerach. I dodam Wam jedną rzecz, jeżeli macie ochotę pooglądać sobie trochę fotografii takiej street artu, to wbijajcie na mojego nowego Instagrama, bo poprzedni został zbanowany. Ten Banach na Instagramie to właśnie ja. No i co, lecimy do oglądania. Pierwsza gra, jaka wystąpi w dzisiejszym odcinku, to jest gra, którą zna na pewno chyba każdy, a mówię tutaj o starym, dobrym, poczciwym Metinie. No kto w niego nie grał za dzieciaka? Ja trochę grałem. Metin to klasyczne azjatyckie M M O R P G, w którym znajdziemy mocno orientalną krainę fantasy, system walki oparty głównie na statystykach postaci, a nie umiejętnościach samego gracza i mnóstwo okazji do walki z innymi graczami. Mimo swojego wieku i dość agresywnych mikropłatności w grę nie na co dzień gra po kilkaset osób, a wszystko to za sprawą ogromnej zawartości, jaką oferuje nam tytuł. Pora na kolejną grę legendę w tym zestawieniu, a mówię tutaj o grze MOBA, a mianowicie o LoLu. Nie wiem, czy jest tu ktoś, komu trzeba tłumaczyć, czym jest LoL, ale jeśli tak, jest to gra typu MOBA, które z definicji wymagają dużej inwestycji czasu, co szczerze zawsze przekładało się na moją chęć do grania w tę grę. Znajdziemy w niej ogromną ilość bohaterów, jak i skinów do nich. To nie wszystko, bo twórcy oddali nam do dyspozycji całkiem sporo trybów rozgrywki. Niewątpliwym plusem jest fakt, że gra jest cały czas rozwijana, a twórcy co chwilę wprowadzają nowe postacie czy funkcje. Kolejnym fajnym tytułem będzie kooperacyjna gra akcji, jaką jest Warframe. Jest to sieciowa gra free to play, gdzie podstawową mechaniką rozgrywki jest tak zwany grind na proceduralnie generowalnych mapach. Rozgrywka jest niesamowicie dynamiczna i łączy ze sobą mechaniki typowe dla innych gatunków, między innymi bierze coś z klasycznych strzelanek, gier typu R P G czy zręcznościówek. Gracz dostaje do dyspozycji szereg broni, które może wykorzystać w walce, gromadząc przy tym doświadczenie. Nie wiem jak wy, ale ja czasami lubię siąść do kompa i postrzelać sobie do ludzi, zwłaszcza jak mam gorszy dzień. No i dlatego przed wami kolejna darmowa gra, w której możemy sobie postrzelać, a mam tutaj na myśli Warface. Jest to sieciowa strzelanka, w której wcielamy się w jednego z żołnierzy reprezentujących konkretną stronę konfliktu. W odróżnieniu do konkurencji w tej grze nie dostajemy jedynie trybu P V P, ale również został zaimplementowany tryb P V E, czyli taki, w którym zmagamy się z drużyną sterowaną przez sztuczną inteligencję. Jest to tak naprawdę swoista kooperacja składająca się z szeregu różnych ciekawych i niekiedy dość trudnych misji, w którym naszym zadaniem jest przedrzeć się na teren wroga, pokonując hordy przeciwników oraz tak zwanych minibossów.
I co, mało strzelania? No to przed wami kolejna sztos gra, w której sobie postrzelamy, a mam tutaj na myśli Modern Combat pięć Blackout. Jest to pierwszoosobowa strzelanka osadzona we współczesnych realiach. Gra skupia się na dynamicznych wymianach ognia, a lokacje zostały wypełnione po brzegi różnego rodzaju przeciwnikami, a naszym zadaniem jest unicestwienie ich wszystkich. Jak na darmową pozycję kampania jest dość pokaźnie rozbudowana, bo giera oferuje nam aż sześć rozdziałów, w których lądujemy w najróżniejszych zakątkach naszego świata. Podczas rozgrywki na pewno nie będziemy się nudzić, bo twórcy zadbali o filmowe sekwencje, jakich nie powstydziłyby się wielkie hollywoodzkie produkcje. No to może teraz tak dla odmiany zmienimy trochę i pójdziemy w strzelankę. No tak, kolejna strzelanka przed nami, tym razem MOBA F P S, tutaj mam na myśli oczywiście Paladinsy. Jest to osadzona w świecie fantasy pierwszoosobowa strzelanka nastawiona na rozgrywki wieloosobowe. My jako gracze mamy do wyboru naprawdę spory wachlarz postaci i co chwilę dochodzą coraz to nowsi i ciekawsi herosi. Poza podstawowymi atakami dysponujemy czterema unikalnymi umiejętnościami wzmacnianymi znanymi z innych F P S-ów systemem perków. Wojacy podzieleni są na cztery standardowe klasy, czyli defensywni, ofensywni, tanki oraz ci, którzy działają z dystansu lub z flanki. Postrzelane to teraz może się z kimś pobijemy, jak na Fejmie bądź High League'u czy innych tego typu galach, a mam tutaj na myśli grę pod tytułem Brawlhalla. Rozgrywka tak naprawdę sprowadza się głównie do toczenia kolejnych pojedynków na kilku zróżnicowanych arenach. Każde takie starcie to prawdziwy test dla umiejętności gracza, bo do zwycięstwa może go poprowadzić jedynie niesamowita szybkość, zwinność oraz umiejętność konstruowania kombosów i wykorzystywania indywidualnych cech poszczególnych postaci. My jako gracze mamy do dyspozycji kilkadziesiąt wyjątkowych bohaterów wzorowanych na kultowych postaciach z filmów czy komiksów. No i teraz pora na coś dla ludzi, którzy nie chcą brać udziału w jakiejkolwiek przemocy, a są fanami klocków, Lego czy chociażby Minecrafta. A mówię tutaj o grze, która kryje się pod tytułem Creativerse. Jest to sieciowa gra przygodowo-survivalowa z proceduralnie generowanym otwartym światem zbudowanym z tak zwanych wokseli. Prościej mówiąc, gra piaskownica z klockami i elementami sieciowymi. Tak jak w Minecrafcie możemy tutaj grać ze znajomymi, zbierać surowce, walczyć z mobkami, gotować szamkę, zająć się naszym polem, czy dać się ponieść wodzom fantazji i budować wspaniałe, wielkie, genialne konstrukcje. Jest tu z czego budować, bo do dyspozycji w grze mamy ponad czterysta unikalnych bloków. A znacie grę pod tytułem BlackShot? Jeżeli nie, no to musicie ją koniecznie poznać, bo jest to naprawdę genialna i darmowa strzelanka. Jest to gra stworzona z myślą o rozgrywce sieciowej, w której wcielamy się w najemnika bądź żołnierza globalnej korporacji i walczymy w świecie ocalałym po wojnie nuklearnej. Wszystko odbywa się w niedalekiej przyszłości, bo w dwa tysiące trzydziestym trzecim roku, kiedy to kończy się największy konflikt o surowce, jaki widział świat. Do dyspozycji mamy ponad dwadzieścia typów broni wzorowanych na prawdziwych pistoletach, karabinach maszynowych oraz snajperkach. Nie zabraknie też nam pomocnych w rozwałce granatów czy służących do zwiększenia wytrzymałości naszego wojaka hełmów i różnych pancerzy. No i teraz pora na coś zupełnie innego, coś spokojnego, gdzie po prostu taktyka będzie najważniejszą rzeczą i trochę szczęścia. A mówię tutaj już o naprawdę bardzo leciwej grze, Jaką jest Fallout Shelter? W grze wcielamy się w zarządcę krypty, który musi dbać o podstawowe potrzeby lokatorów oraz rozbudowywać ją o kolejne pomieszczenia gospodarcze, techniczne czy mieszkalne. Dzięki temu nowi członkowie kryptowej społeczności mają gdzie mieszkać oraz zaspokajać swoje podstawowe potrzeby. Nie możemy też zapomnieć o zasobach, które można zdobywać nie tylko podczas pracy w schronie, ale również w trakcie wypraw do niebezpiecznego świata, podczas których musimy wyposażyć naszych mieszkańców w niezną odzież ochronną oraz broń. Czasami może się też tak wydarzyć, że nasza krypta będzie wymagała obrony przed najazdem bandytów lub zmutowanych stworzeń, które dostały się do naszego wnętrza. No i to wszystkie dziesięć gier, jakie chciałbym Wam tutaj polecić. Przypominam o Instagramie moim, który jest tutaj nową rzeczą, tam znowu gromadzę ludzi. Jeżeli macie ochotę, to wpadajcie, oglądajcie fotki, które naprawdę staram się wstawiać codziennie. A tymczasem już więcej nie przedłużam, bo nikt i, i tak końców nie ogląda, a ja się jąkam zawsze na końcu, także co? Godzina jest, nie wiem która, ten zegarek nie działa, ale widzimy się przy okazji kolejnego odcinka. Do zobaczenia, cześć!
Zatopisz mit cnót za kilka stów, by nasycić wewnętrzny głód. Lecz aż po grób będziesz miał w bród niespełnionych pragnień i wróżb, błądzi wzrok wokół stoisk. Gubisz.